Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
A naszym gościem dzisiaj w rozmowie poranka jest rektor Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach, pani profesor doktor habilitowana inżynier Celina Olszak. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jak wszystkie uczelnie, tak Uniwersytet Ekonomiczny także rozpoczął swoje zajęcia i swój rok akademicki. Proszę powiedzieć, pani rektor, czy podobnie jak na Uniwersytecie Śląskim, o czym wczoraj z rektorem rozmawialiśmy, także są różne poziomy alertów. Tam jest akurat zielony, żółty, pomarańczowy i czerwony, które oznaczają stopień zagrożenia albo raczej sposób organizacji zajęć w sytuacji pandemii. Jak to wygląda na Uniwersytecie Ekonomicznym?
No rzeczywiście pandemia bardzo skomplikowała nam różne aktywności, w tym proces dydaktyczny. Cały czas monitorujemy szerzenie się pandemii, badamy też preferencje naszych studentów, naszych słuchaczy, ale także pracowników. My mamy, powiedziałabym, troszeczkę inną strategię w stosunku do Uniwersytetu Śląskiego. Może nie mamy tych wspomnianych poziomów, o których tutaj pan redaktor wspomniał, ale generalnie nasza strategia mówi, że wprowadzamy nauczanie w trybie hybrydowym. To jest dzisiaj takie bardzo modne określenie, czyli oznacza tryb mieszany. W większości jednak zajęcia w nadchodzącym semestrze będą prowadzone w trybie zdalnym, czyli z wykorzystaniem różnych technologii informatycznych. I tutaj robimy wszystko, aby te technologie były jak najbardziej przyjazne, były łatwe w stosowaniu zarówno przez studentów, jak i pracowników. W trybie zdalnym, tak jak powiedziałam, trybem zdalnym objęta jest właściwie większość studentów. Tryb taki stacjonarny zdecydowaliśmy się wprowadzić tylko i wyłącznie dla studentów na kierunkach anglojęzycznych, na specjalnościach typu Euroclasses. Mamy bowiem trochę studentów, około 200 studentów, którzy właśnie studiują w języku angielskim. Stąd też taka propozycja dla tych studentów, aby te zajęcia oczywiście w małych grupach z zachowaniem reżimu sanitarnego były prowadzone w trybie stacjonarnym. Również słuchacze z szkoły doktorskiej będą mieć przynajmniej niektóre zajęcia w trybie stacjonarnym. Także powiedziałabym, reagujemy bardzo dynamicznie I obserwujemy, co się dzieje w zakresie pandemii, ale także tutaj, tak jak powiedziałam, sprawdzamy i monitorujemy preferencje i pracowników, i studentów, tak aby jak najlepiej te formy nauczania wprowadzić w nowym semestrze i w nowym roku akademickim.
Pani rektor, technika to jedno oczywiście, no a drugie to jak w tej technice odnaleźć się z jakością nauczania. I to pytanie także o to, czy to się udaje i czy ten poprzedni okres pandemii przedwakacyjny, który jednak też był okresem pracy zdalnej, no, czy częściowo hybrydowej, ale bardziej zdalnej, czy on przyniósł jakieś wnioski dla kadry nauczycielskiej, dla kadry naukowej na uniwersytecie? Takie wnioski, z których teraz możecie skorzystać i powiedzieć tak, jakość nauczania będzie jak najwyższa, mimo wszystkich niedogodności, które wynikają ze zdalnej pracy.
Tak, rzeczywiście, no zawsze przywiązywaliśmy, niezależnie od formy kształcenia, ogromną wagę do jakości nauczania, a dzisiaj właśnie w czasach pandemii jakość zdalnego nauczania jest naszym, powiedziałabym, priorytetem. Wyciągnęliśmy absolutnie wnioski z poprzednich miesięcy. Dużo zrobiliśmy w tym zakresie, aby tą jakość nauczania w trybie zdalnym poprawić, udoskonalić. Myśmy właściwie zaczynali, zresztą nie tylko moja uczelnia, ale wszystkie uczelnie w Polsce, tak mi się wydaje, prawie od zera. Pandemia nas bardzo zaskoczyła. Myśmy niewielkie mieli doświadczenie mimo wszystko w zakresie zdalnego nauczania i proszę sobie wyobrazić, w przeciągu kilku, dwóch, trzech miesięcy myśmy przeszli na pełny tryb zdalny. Co to oznacza? Że zajęcia były prowadzone w trybie, że ćwiczenia, wykłady były prowadzone właśnie z wykorzystaniem technologii informatycznych, obrony licencjackie, magisterskie również odbywały się i odbywają się cały czas w trybie zdalnym. Różne posiedzenia komisji, które odpowiadają za nadawanie stopni naukowych, to jest także tryb zdalny. A więc dużo doświadczeń z ubiegłych miesięcy mamy w zakresie zdalnego nauczania. No i dzisiaj oczywiście wszystko robimy, aby jakość zdalnego nauczania poprawiać. W tym pomagają nam i studenci, z którymi mamy bezpośredni kontakt, którzy oceniają jakość zdalnego nauczania.
I jak oceniają studenci tę jakość? Bo wiemy, że egzaminy były dla nich pod koniec ubiegłego semestru, tego przedwakacyjnego, często dużym stresem, dlatego że to było coś nowego, zdawanie egzaminu. Nie mówię już o obronie pracy magisterskiej na przykład, która czasem żałowali, że to nie jest w ogóle spotkanie takie tradycyjne z kwiatami i tak jak to bywało przy tego typu egzaminach.
Tak. No niestety technologie oczywiście bardzo nam tutaj pomagają, ale no mają też swoje ograniczenia, tak jak pan redaktor powiedział, nie możemy spotkać się na żywo, nie ma tej pięknej oprawy, kwiatów, no i uścisku dłoni. No ale cóż, no dobro, zdrowie ludzi i studentów jest dla nas największym priorytetem, stąd też no, taka forma nauczania. A jeśli chodzi, jak studenci oceniają zdalne nauczanie, to powiedziałabym, no my mamy już pierwsze wyniki różnych badań na próbkach mniejszych, większych. Takie bardzo ciekawe badanie zostało zrobione przez pracowników naszego uniwersytetu z Katedry Informatyki. Była to próba około 1700 studentów i studenci byli pytani między innymi właśnie, jak oceniają zdalne nauczanie, jak oceniają technologie informatyczne. I powiem, generalnie no, wnioski płynące z tego badania są takie, że studenci bardzo pozytywnie podchodzą do zdalnego nauczania, nie mają problemów w większości właśnie z wykorzystaniem technologii informatycznych, różnych platform, aczkolwiek tak zresztą jak pracownicy cały czas podkreślają, że brakuje im tej interakcji, bezpośredniego kontaktu. Nad tym oczywiście wszyscy ubolewamy. No i cóż, czekamy, aby pandemia odeszła i moglibyśmy się spotkać w naszych tradycyjnych salach, w naszych pięknych aulach, które czekają i na studentów, i na pracowników.
Pani rektor, Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach zajął trzecie miejsce, rozmawialiśmy o tym jakiś czas temu, <clears throat> w takim rankingu, który pod koniec zeszłego roku opublikowała Rzeczpospolita. Trzecie miejsce wśród uczelni, wyższych uczelni ekonomicznych. To jest pytanie o ofertę tego uniwersytetu, ale także o ofertę społeczną, nie tylko dla studentów i nie tylko dla tych, którzy karierę naukową chcą robić na uniwersytecie. Ale wiemy, że żyjemy w regionie, który teraz będzie podlegać chyba jeszcze bardziej dynamicznym i ważnym przemianom niż do tej pory, bo wiemy o planach restrukturyzacji górnictwa, czy wręcz likwidacji górnictwa. Jaką rolę pani widzi dla Uniwersytetu Ekonomicznego w tym społecznym otoczeniu, w tych przemianach, w takim działaniu trochę jak zespół doradczy, czy swego rodzaju think tank?
Misją uczelni w zasadzie od samego początku, czyli od ponad 84 lat, bo tutaj warto dodać, że w tym roku wchodzimy w 84 rok funkcjonowania uczelni, tą misją było zawsze, były te dobre związki, dobre relacje z biznesem, otoczeniem społeczno-gospodarczym. Zawsze przywiązywaliśmy ogromną wagę do tych właśnie poprawnych, skutecznych relacji. Cenimy sobie współpracę z różnymi firmami, z różnymi sektorami, z różnymi ekspertami. Warto tutaj chociażby wspomnieć, że w ostatnim czasie Został na uczelni powołany, jak ja mówię, taki zespół covidowy, którego zadaniem jest między innymi monitorowanie sygnałów pochodzących z gospodarki tutaj z regionu śląskiego. Zespół ten koordynowany jest przez pana doktora Marcina Barona z Katedry Badań Strategicznych i Regionalnych i zajmuje się właśnie prezentowaniem i analizowaniem różnych zjawisk takich gospodarczych, ale także o charakterze społecznym zachodzących, które zachodzą właśnie tutaj w regionie. A więc
I wyniki tych badań posłużą naukowcom teraz, czy za ileś lat, czy posłużą wręcz politykom i samorządowcom już teraz? Jak można wykorzystać takie wyniki?
ja myślę, że te wyniki są na bieżąco udostępniane. W październiku będzie piąta edycja takiego raportu, a więc piąty raport, piąta analiza. I oczywiście ten raport jest przykładem, powiedziałabym, takiej ciekawej, interesującej współpracy z Urzędem Marszałkowskim i jest wykonywany głównie na zlecenie Śląskiego Forum Ekspertów. I też temu forum te wyniki są udostępniane, aczkolwiek wyniki są dostępne na stronie internetowej i w zasadzie każdy może zapoznać się z tymi prognozami, ale także i diagnozą stanu gospodarki regionu Śląska w bardzo różnych obszarach.
No to o ten stan na koniec panią zapytam. Pani ocenę jako naukowca, jako rektora, jako osoby doświadczonej w sprawach ekonomicznych, gospodarczych. Jak pani patrzy, z optymizmem czy z niepokojem na to, co się będzie działo w najbliższym czasie właśnie w regionie? Rozpoczynając od tych decyzji o odejściu od górnictwa węglowego, poprzez niepokoje górników, kończąc na tym, co nas tak naprawdę będzie czekać.
<laughs> Panie redaktorze, no cóż, bardzo trudne pytanie mi pan zadał. Nie wiem, czy jestem na tyle osobą kompetentną, aby odpowiedzieć na to wyjątkowo trudne i złożone pytanie. Ja jestem generalnie osobą należącą do tych typu, które myślą optymistycznie i w każdej sytuacji starają się znaleźć dobrą stronę. No na pewno ten czas jest dla nas wszystkich trudny, tak jak powiedziałam, i dla uczelni, i dla biznesu, i dla różnych sektorów, w tym sektora górnictwa czy sektora branży motoryzacyjnej, która jest tutaj bardzo obecna na Śląsku i istotna dla funkcjonowania regionu Śląska.
Myślę, że zbyt mało czasu minęło, aby wskazywać i prognozować, jak te trendy się potoczą i jak to wpłynie generalnie na całą gospodarkę i także gospodarkę regionu. No mamy takie pierwsze analizy, tak jak powiedziałam, ale to są analizy krótkookresowe i rzeczywiście wskazują na pewne załamania chociażby branży górnictwa czy innych branż, także rynku pracy. Są to na pewno symptomy takie niepokojące, ale jak to w dłuższej perspektywie będzie wyglądać, to oczywiście czas, myślę, pokaże.
Pani rektor, dziękuję bardzo za rozmowę. Pani profesor, doktor habilitowana inżynier Celina Olszak, rektor Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach, dziś była naszym gościem. Zdalnie oczywiście. Dziękuję bardzo.
Tak, dziękuję pięknie, dziękuję, do widzenia.
Rozmowa poranka. Radio M 107,6 FM.